I w tym momencie chciałabym wykonać profesjonalny sabotaż dla firmy LEGO, która w gruncie rzeczy rozwaliła moje dzieciństwo. Więc urwę łeb. Cześć, witam was w kolejnym przeglądzie magazynu LEGO Ninjago. Więc z tym magazynem otrzymujemy figurkę Lloyda z Ninjago Movie. Czy coś, zajmiemy się tym potem. A to jest magazyn piąty na dwa tysiące dziewiętnasty, mamy trzynaście złotych. No i co? No i tak. Mamy Lloyda, Kaja, Garmadona. No i dobra, lecimy dalej. Dalej mamy reklamę... Czekajcie, jesteśmy trochę za blisko. Okej. Dalej mamy reklamę magazynu Lego City. Dalej mamy tutaj spis treści, fajny plakat z kolem. Więc spoko. Dalej mamy instrukcję do naszej figurki, mamy jakieś informacje o Lloydzie oraz jakiś labirynt. Dalej mamy jakieś zagadki, jak zawsze. Tu również. Zadania właściwie. Mamy komiks. Mamy jakiś labirynt, mamy yy, plakat z Kolem i z resztą ninja z drugiej strony. W sumie fajny. Mamy reklamę kart Ninjago oraz, oraz y, dalszą część komiksu. Tutaj mamy Jaya, jak w sumie wygląda dobrze. Y, dalej mamy serial. I to chyba jest opis Jaya. Dalej mamy ten zestaw. Później mamy prace konkursowe z Jayem oraz nagrody konkursowe. D V D. Ja już nie zbieram tego D V D w sumie. Eee, dalej mam reklamy innych magazynów. Mam Batmana, tak mi się wydaje. To nie jestem pewna, tego nie mam, bo nie zbieram tego Legacy, dobra? Kolejnym, w kolejnym magazynie był Bez nogi.
I to jest dosyć ciekawe. Mam nadzieję, że go mam. Chociaż nie wiem. Od jedenastego czerwca. Dalej mamy reklamę Cartoon Network. No i z tyłu karty Lego Batman. W sumie nie jestem pewna, czy ktoś to zbierał. Chyba nie jest takie popularne. Ale to nie ma znaczenia. No dobra, zajmujemy się naszym prezentem. Ok, więc tak to wygląda. Mamy naszą saszetkę Lloyd, Lloyd, Lloyd od sześciu lat, a nie od pięciu. Wow. Limitowana edycja. Mamy klocek w skali jeden do jeden, wyprodukowano w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Danii, w Meksyku, na Węgrzech, Chinach oraz Czechach. Otwieramy. Wow. Wow. Okej. Wszystko jest. Więc w sumie nie ma co wam głowy zawracać, ja się biorę za składanie i widzimy się za chwilę. Szkoda, że nie mam do niego włosów. Ok, więc tak wygląda nasza figurka zielonego ninja. Mamy tą broń i ona jest dosyć ciekawa i w sumie myślę, że fajnie by się tym walczyło, chociaż z tym dyndlem to nie jestem pewna, ale mamy osłonę i dosyć duży zasięg, więc w sumie mi się podoba. No, to jest dosyć ciekawe to ostrze. Te nowe elementy w ogóle są... Elementy broni są ciekawe w tym Ninjago. No i jest złota, tutaj mamy czarne. No i wygląda fajnie. Podoba mi się. No i dalej mamy tą figurkę, no i mamy naszego Lloyda. I w gruncie rzeczy jego tors się, jego strój wygląda świetnie. Jedyne, co mi się nie podoba, to ten łeb. Bo mamy fajne nadruki, jakąś zbroję, jakieś paski, jakieś nakolanniki, jakieś buty, jakieś ochraniacze, coś tam. Tak samo z tyłu. Świeci się. Bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o jego twarz, to wygląda tak i nie jest dosyć zadowolony. Tak wygląda jego druga twarz i z kolei jest zadowolony. No i no powiem wam, że figurka mi się podoba, w sensie podobają mi się te nadruki. Bo z tym, z tą twarzą to niekoniecznie i z tą chustą, która jest beznadziejna. Więc W ogóle nie wiem, czemu dali jeszcze do Legacy tą chustę z Ninjago Movie. Naprawdę nie wiem. No ale tak to wygląda. I w tym momencie chciałabym wykonać profesjonalny sabotaż e, dla firmy Lego, która w gruncie rzeczy rozwaliła moje dzieciństwo. Więc urwę mu łeb i dam mu starą głowę i starą chustę. I powiedzcie mi, że to nie wygląda genialnie. Jeszcze jakby miał naramienniki.
Hello there.
Perfekto. <laughs> Nie no. Wiecie jak to jest, no świat się zmienia. Rzeczy się zmieniają też. Ludzie dorastają i wyrastają z takich rzeczy jak Ninjago. Ale nie ja, moi drodzy, nie ja. <laughs> Nie no, żartuję, no. No czasami tak jest. No dobra, ale nie no, w każdym razie broń mi się bardzo podoba. Tors, w sensie tors, y, ogólnie ciuchy mi się bardzo podobają. Tylko, tylko bez tego proszę. <laughs> Dobra. W sumie mogłam mu dać te naramienniki, kurde, Astrid, ty nie myślisz, <laughs> kobieto. No nic, no trudno. Nasz yy, drogi Lloyd pójdzie sobie w odstawkę, ponieważ my się zajmujemy tym Lloydem. No ale w sumie wszystko o nim powiedziałam, więc w sumie mi się podoba. I jest to figurka do wykorzystania. Tak mogę powiedzieć, że, że może mi się przydać. No okej, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kto się stęsknił za starym Lloydem, pisze hashtag Lloyd.
Hello there.
No dobra, więc tak jak mówiłam, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!